Cześć moi drodzy, zapraszam do szesnastego odcinka z Two Worlds jeden. Nie wiem, na czym my tu skończyliśmy, chyba gdzieś tutaj... Aha, dobra, już teraz mi się przypomniało. Musimy lecieć sobie tutaj i potem tu. Tu dolecimy do miasta i potem sobie zejdziemy. Tu jest jakaś brama chyba. I zejdziemy sobie tu w dół, ewentualnie pójdziemy sobie tą ścieżką dłuższą. Tu widzę, to i tak się wszystko fajnie łączy. Z jednej strony spoko, że te lokacje gdzieś tam się łączą, te ścieżki. Ale z drugiej strony nie możemy sobie jakby tak wytyczyć tej ścieżki, nie? Tylko musimy się gdzieś tam właśnie zdecydować jednak, w którą faktycznie musimy iść stronę. No i potem musimy się wracać. <laughs> Wieża Leniwego Rogu. A w tej wieży coś nie było?
Oh, it's raining.
Pamiętam, że to cyklop chyba był.
Prepare to fight.
Dobra, jest cyklop, ale... No dobra, tutaj nie ma jakby wejścia do tej wieży. Te cyklopy to pewnie jakieś pułapkami by było, by trzeba najlepiej za załatwiać. Ja nie wiem, czy to nie będzie przejście do tego węzła jeszcze dodatkowo. Kurde, jaki deszcz. Ostro zacina. Oczywiście deszczem nie gra. <laughs> Pewnie tu będzie teleport. Albo? Gdzie ta ścieżka leci? O kurde, niedźwiedzia na hita czarnego. Nieźle. Nie no, wszedł kryt pięćset procent więcej obrażeń to. pięćset procent jak my mamy ile obrażeń? tysiąc, trzy, siedemset prawie. On to za siedemnaście tysięcy prawie? No dobra, czy to też prowadzi po prostu do tego kręgu? Ale chociaż mamy już zbadaną tą ścieżkę, wiemy, że tutaj nic nie ma. Buzia idzie. Dobra, chyba pójdziemy do tego teleportu w takim razie. Tak? W sumie to nic nam nie daje, dobra. Ale możemy się tepnąć z powrotem na te wzgórze. I z tego wzgórza sobie zejdziemy na tą ścieżkę tam. Nie w tą stronę. Tam musimy iść.
Zbadamy sobie tą ścieżkę. Dobra, tu mamy rozwidlenie. Tu jest jakaś mała ścieżka. Tu może być jakiś quest pewnie, czy coś. Albo bandyci. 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 <clears throat> O nie, zabiliśmy konia. Ja nie chciałem. No nie da się gościa dogonić. No. Kurde, nawet jak były takie animacje walki, to wystarczały, nie?
That's interesting.
Kogo to tam interesowało? Gry miały być ciekawe, a nie miały wyglądać. Teraz wszyscy właśnie idą w wygląd w tych grach i w te gry się nie chce grać.
What's that?
Są nudne. Co, że ładnie wygląda. O, tam jest ta wieża taka. Saurona. <laughs> Dobra, wracamy na naszą ścieżkę prawości. Hop, hop. Hop, hop. A musimy pana Hoho znaleźć też, nie? Portal? Nie. A my tu nie musimy po prostu stać i tu czegoś nie dostajemy? Choć dobra, jak to są kapliczki magii, to pewnie zale ten maga, manę rega, nie? Bo przecież tamte nie regają many. O kurde. Co to za szaman? I chyba ten szaman mi sprzedał tym fireballem taki damage. <laughs> Jej, wodę widać. W końcu wychodzimy gdzieś na jakieś te fajne pola. A to ta wieża to jest tam chyba. Tak? To jest ona? Nie, to jest rogata wieża burzy, okej. Wieża z rogami. Dobrze, gościu miał słaby kostur. No to chyba jakieś skalowanie w miarę zrobili. O, ulepszony zamek. No. Ej, co jest? Nie mam miejsca, serio.
Ta wioska jest chyba naj, najlepsza do tego, do zarabiania. Szybki teleport, gościu co tu stoi. Gościu ma nielimitowane. Nielimitowany handelek. Dobra, to teraz sprzedajemy całe te dziadostwo. To nam się udało nazbierać. To się nie dało? Nie. Nie da się jakoś inaczej jeszcze sprzedawać?
Let's see.
Nie, tak się da sprzedawać. To jest najwygodniejsze. Tutaj tak trzeba jakby na dwa razy naklikiwać, ale... No i git. A mogłoby być trochę większy ten inwentarz. Ale jakoś tak fajnie to wygląda, jak to tak dużo tych teleportów już mamy odkrywanych. No, nie no, ładnie to wygląda. Daje to taki efekt tej mapie. Że faktycznie już dużo gdzieś się tam zwiedzało. No to jest chyba obóz od tych. Tak? To jest wioska. Jakby wioska, ale taki obóz. Nie no, wioska. A to Skeldon. Aha, dobra. To tutaj pewnie będzie zadanie. E, bo mieliśmy albo z Skeldonem się chyba dogadać.
Welcome to the excavations. I'm Sun Moon, camp administrator.
The House of Skeldon? I believe them.
Talmont used to be a poor place, so our beloved King Emre, the king chose our house to put things right, and Ebrot Skeldon was sworn in as...
Hmm.
So he is the man of import here.
That ain't so easy. Since the last murder attempt, only trusted members of our house can see him.
O, zamach był. To znaczy, że gościu tutaj nie jest miły widziany.
I understand, but this is a matter of great import.
<laughs>
Determined, eh? That's good. I may need someone like you, Outlander. Someone with no ties to either side.
Czyli będziemy musieli zrobić na nich zadanie, będziemy mogli zdobyć tą relikwię.
I can help you, if you help me.
Albo bardziej jedną z pięciu części relikwii.
In what way?
But I haven't found the right man yet. So prove your loyalty to the house.
How do I prove my lo-
We're short-handed. Talk to Menno Hagarad. He asked me for more men. And talk to Harbin at the gate. Oh, and Berud too. He'll be around Kovingur.
Kowangorza.
There are more. You can also go to Setkister and tell him Moon sent you. And Brock, too.
You said you need someone with no ties to either side. Pray.
Aye. There's something else I have for you.
Mm.
But it ain't official-like. Between ourselves, if you get me. I think the courier's shirking his duty. I want you to teach him the meaning of the word.
A simple...
Aye, mayhap. But don't you be forgetting the local smugglers. Even getting into Gorelin is a problem. Never mind teaching. Go there and find Estargrin. Do what you have to do. Use...
Kurde, to powiem wam, że dosyć takie skomplikowane te questy tutaj są. No gościu nam kazał tak naprawdę teraz porozmawiać z tyloma osobami. Dobrze, że do Gorel... Tutaj, właśnie tutaj Gorelinu dolecieliśmy. To są wieże, wioska Wind. Winder jest przecież kurwa daleko strasznie. Talon. No tak, no tą mapę byśmy musieli bardzo tak przeorać. Ciekawe, co jest w tych wieżyczkach w takim razie. To jest wieża. A tu mamy też jakieś zadanie. Godzina... Pan Karga przemyt. Hmm. Dobra, czyli powinniśmy do Gorelinu się wybrać. Hmm, jeszcze co najwyżej... Tu jeszcze chyba gościu coś miał zadanie, nie?
Your deeds for House have not gone unnoticed. Ebrot Skeldon himself.
Glad tidings. I also...
Aye then, the gates open.
I co, możemy już wejść do środka? Aha, bo to są ci w zielonych armorach. Dobra, to my im pomagaliśmy.
Hey, what is it? I'm...
I, so I...
A warehouse. A house.
I, I am not yet in my dotage. I...
We keep prisoners here. The ones of great import.
I...
Nay, nay! A woman from the village is in there, and Ebrot forbade anyone to enter.
No dobra, ale to z kim my mamy się tu widzieć w takim razie? Z tobą? Hm. Ebrat.
Your dedication to the House of Skelden is truly remarkable.
<laughs> Jak ja ten? Jakby jakiś kombinezon miał założony.
But do you know why I wanted to see you?
Because of Ultar Karga and his rebels, right?
Czego chciałeś się ze mną spotkać? Pod Ultara Kargi i jego ludzi, czyż nie?
Indeed. I have chased Ultar for five years, but he's like an eel.
<laughs> Niczym węgorz.
The clan Karga has many trusted men among the villages in Thalmont, as you very well know.
Your people say that the rebel forces dwindle.
My people do not know everything. However, we need to move now, or we will all be in trouble. I have to tell you that these rebels have collected serious evidence against the house.
Tak, gościa chyba rozmazuje.
Either we strike and smash them now, or we may never...
Why not attack their camp?
Can you catch the wind? One word of warning from the villagers and they...
Are the villagers such a problem?
I can deal with a few, but not all of Thalmont. One civil war is all...
You tell me all this information.
I'm glad you understand. We have found out that one of the women of the transports is a spy for the rebel.
Why do you need me?
This is a delicate task.
To znowu ta sama lokacja.
I cannot use my own men or the rebels will be alarmed.
Hmm.
It must be someone with no ties, but loyal to the house in his heart.
Kurde, jakiś spisek tutaj się w ogóle robi.
You.
If I could help you, what...
That girl is tough. We cannot break her without killing her. So we need leverage. And she has a husband.
What is her name?
Maxia Calvo. You may talk to her if you wish. She's in the warehouse under lock and key.
A, czy to ta babka, która jest w magazynie? Okej.
Even if I find her husband in Covengore, 'tis possible that
Make sure he knows what will happen to the girl. But secretly, no one in the village must...
'twill be done. I will let you...
Do not fail us, mercenary. My house reward... Farewell.
I heard you want to see the prisoner.
Ebrat has...
Ah, then you may enter.
Dobra, babka, porozmawiajmy. Okej.
Get away from me!
May we talk?
You'll get nothing.
Where are you from?
I already told you. Get away from...
What will you do if I...
I do not believe you.
I can open this door at...
The key must be in the chest behind you. Ah, you hesitate. I knew. Give me the key or leave.
Hmm. No i teraz pytanie, czy my możemy ją uwolnić, czy coś nam to da?
Ah, that's interesting.
I thought you were mocking.
I could still kill you and enhance my rep...
You are not a man like that. I see it in your...
You spied on the house. What did you learn?
Babka, my zabijaliśmy tyle tych osób, że...
They plot against the king. There is someone in the court who coordinates their actions, but I was captured before I could learn his identity.
I thought the king supports the house. They are here by his decree.
King Emrys does not know of the events in Thalmont. He is preoccupied with the war in the south, and he believes anything they tell him about Thalmont.
Czyli, że niby ci Skeldeni są tacy źli, tak?
What will you do now?
I have the key. Those Skelden will re-
No i co, mamy ją wypuścić, czy nie? Zadanie wykonane, nadzieja jakaś. Jak zbiegła, jak nie zbiegła? Przecież jest tutaj, no to jak?
Tis unusual to meet a man of honor among those cowardly sc-
Kurde, to trochę chyba źle zrobiliśmy. Oj, będzie wpierdziel. <laughs>
You disappoint me. What did you hope to do? Free the girl and...
I do not fight wenches.
I heard rumors of this honor of yours. No.
Nay, 'twas free this time, because of the wench.
Did you think the clan would greet you as a conquering hero, huh? Ha ha! Then you are... You have made a mistake, Worm. I have trained with the best swordsmen in...
Nikt mnie nie pokona?
<laughs> That's what you get.
Nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, ale... Choć teraz zepsuliśmy sobie w sumie fabułę trochę, nie?
Let's see.
Kurde, jaki tasak miał. Ale teraz ja nie wiem, czy my straciliśmy na przykład takie misje wszystkie, czy... Zdobywanie zaufania. No i teraz nie wiem. Um, porozmawiaj z Ho. Gdzie jest ta wioska jakaś? O której oni tak mówili? Ja nie widzę żadnej takiej wioski. Są rogate wieże. A pytanie, czy ja sobie nie zepsułem fabuły? Czy da się w ogóle zepsuć tak fabułę, że tutaj się już nic nie da potem ogarnąć?
Hail, stranger.
I am...
Ah, I too am from the...
Does the society...
The society would indeed like to.
Do you mean that...
Worse, the taint is hideous, but those who use it for their own purposes.
I have heard that the society itself uses the taint for its...
But we must do. We must learn the nature.
On też będzie chciał skazę pewnie.
Methinks you will tell me.
Indeed, I will tell you.
Um,
Power, pleasure, rumors have reached the society.
What will your organization...
We will decide when I report to the council. Fair.
dobra, a w sumie...
Them again?
Oni nas tutaj wszyscy będą atakować teraz. Choć ogólnie było tak chyba, że my odkryliśmy jakby nie patrzeć spisek, nie? O ile ta kobieta nas nie okłamała. Więc możemy teoretycznie tutaj sobie powybijać. U, ale pięknie ta zbroja wygląda. O kurde, jakie rękawice. Większe obrażenia, zabójczy piruet. Rękawiczki dosyć fajne do obrażeń, na pewno by się mega dobrze sprawdziły. Kurde, a tu jakie są? Większą obronę fizyczną jeszcze. No dobra, zostawmy to na razie tak jak mamy. Możemy sprzedać te tabary, te dziadostwo całe co tu było. Kurde, no korcą mnie trochę te rękawiczki. Cztery siły, zwiększa obrażenia. Dużo zwiększa tych obrażeń. O kurde. Bardzo dużo. No dobra, no to na razie zostawmy te rękawiczki w spokoju. Większa obronę fizyczną, dobra. Też są rękawice. pięć trzy dwa rękawice, ale tu nie ma chyba już takich pięć trzy dwa, nie? Nie. Dobra, zostawmy tak, bo tyle damage'a co nam dochodzi, to i tak jest dużo lepiej.
Well met. Oh, stranger.
Tu już chyba nie ma nic.
I'm just finishing this to you.
Dobra. A że teleportu nie było? No powiem wam, zaskoczyli mnie tutaj trochę.
Die quickly.
Mam nadzieję, że zrobiliśmy dobrze, że zabiliśmy ich tutaj.
O kurde. Co to za lagi nas tutaj dorwały? Zatruła nas gnida jedna. No, gdzie ty tam się chowasz? Gdzie on tu padł? O, leży. No, a ci czarodzieje tutaj nie są aż tacy jeszcze mocni od tych gromów. Ale i tak będziemy musieli iść w jakieś więcej odporności, bo no będą na pewno coraz mocniej te moby biły. A na odpornościach to się będzie wszystko opierało. Zobaczmy, co to za skrzyneczka.
So,
Kuszenie. Ale pałka dosyć fajna, zwiększa atak. Czy ona jest chyba nawet mocniejsza od naszej, co? Nie, no nie jest mocniejsza. To jest do leczenia? Nie.
what's that?
Tak. Dobra. Um, tutaj chyba się wybierzemy teraz tą ścieżką. Nie wiem, co tutaj będzie, czy tam jakieś kopalni czasem nie będzie. Zobaczymy, co tam fajnego możemy znaleźć. Teleporty mamy jeszcze dwa, więc ok. Więc kończymy odcinek. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka i tyle. Cześć! <laughs>